Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak znaleźć bootloader na telefonie Motorola Moto G30. Więc, żeby znaleźć bootloader, trzeba pierw włączyć telefon. W trakcie włączenia telefonu trzeba przytrzymać przycisk zasilania i wyciszania, żeby wejść do menu. Jak widać, menu się nam wyświetliło. Klikając wyciszenie i pogłośnienie, możemy wybierać opcje. Nas akurat interesuje Restart Bootloader. Żeby zatwierdzić, klikamy przycisk zasilania. Następnie nasz telefon się odświeży i możemy kliknąć przycisk Start. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.